Odcinku odbierzemy sobie zawodnika sto dziesięć plus overall, później sto osiem plus overall, jeszcze jakieś paczki i tutaj mamy Gabończyka sto dziesięć overall. I teraz przejdźmy sobie do marketu, bo tutaj sprzedałem Kvaratskhelia sto czternaście overall za czterysta pięćdziesiąt milionów, czyli mamy miliard sto dziewięćdziesiąt dwa miliony, ok? I teraz przejdźmy sobie do e, Mystery Signings, bo tutaj będziemy mieli do odebrania zawodnika sto osiem plus overall, maksymalnie sto dziesięć. No i odbieramy i to będzie sto osiem Lewit, ok? No i teraz przejdźmy sobie do Founders, bo tutaj będziemy mieli trochę do odebrania zawodników. E, Club Building i mamy tutaj czterysta, no to będą trzy paczki, sześć paczek. No i odbieram. Ok, ekrany, czyli to będzie Anglia, C M, Brighton i to będzie sto dwanaście Milner. Aj. Aj, aj, aj. Dobra. Jeszcze Manu Sanchez, Sa-, Manu Sanchez sto dziesięć, ok. Dobra, lecimy dalej. I ok. Volplato, Wood. I teraz jeszcze jedną paczkę otworzymy i zaraz dwie otworzymy. I co teraz? I mamy João Pedro. Dobra. I teraz i teraz mamy tutaj podwójną paczkę. No raczej sto dwanaście zawodnika nie trafimy, ale może. No i nie trafiliśmy. Nie mam szczęścia coś do tych paczek. Ale okej. No i mamy tutaj jeszcze sto czternaście plus sto czternaście bądź sto piętnaście zawodnik za trzysta club point, za trzysta club points. No i dobra. No i co trafimy, zaraz zobaczymy. Czy będzie to Pionier, Urugwaj, C M, Paris Saint-Germain. I to jest Ugarte sto czternaście overall. I on jest sprzedawalny. Tak, jest sprzedawalny, czyli możemy go sprzedać.